Uśmiech. Uśmiech. Karol.
Odzyskania przez Polskę niepodległości. Nasza grupa pokaże Wam kawałek naszej historii, jak mocno Polacy walczyli o to, żebyśmy teraz mieli naszą piękną Polskę.
Piękna jest nasza ziemia, przejrzysty nad nią błękit. Piękna jest nasza mowa i pieśni, i piosenki. Piękna jest nasza Wisła, od gór dalekich do morza. Piękne są nasze dęby, topole, sosny i brzozy. Piękna jest nasza szkoła i piękna zieleń boiska. Strumień jest piękny i łąka, i zboża fala złocista. Piękna jest Warszawa z blasku neonów i okien. Szybki lot odrzutowca, co ginie pod obłokiem. Piękny jest biały orzeł, piękna jest biel i czerwień. Piękna nasza ojczyzna, kochać będziemy cię wiernie.
Ale mieliśmy kilku wrogów, strasznych najeźdźców. Austrię, Rosję i Prusy. I pewnego razu napadli oni na Polskę i zabrali nam część naszych ziem. I nasza Polska wyglądała już tak.
Ale to nie koniec. Nasi najeźdźcy dalej chcieli nam zabrać jeszcze kawałek Polski. I udało im się to. Znowu zabrali nam kawałek naszej ziemi. I nasza Polska wyglądała już tak. Zobaczcie, nasza Polska była już coraz mniejsza. I słuchajcie, to jeszcze nie jest koniec. Pewnego razu napadli na naszą Polskę jeszcze raz. I nasza piękna Polska zniknęła już z mapy. Zobaczcie, nic już nie zostało. Ale nasza Polska zniknęła. Spokojnie, nic się nie stało. Nasza Polska zniknęła, ale Polacy dalej żyli. Istnieli, nabierali siły. Chcieli odzyskać naszą Polskę.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, wpuść panienko, stukają, wołają, wpuść panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy tu poić nasze konie, przyszliśmy tu poić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie.
Nią walczyć, walczyć mocno. Zebrali się wszyscy i wywalczyli, odzyskali naszą Polskę. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku nasza Polska odzyskała niepodległość i wyglądała właśnie tak.
W tej naszej ojczyźnie wiatr piosenkę nam gwiżdże. Szumią kłosy i brzozy i sosny, lecz najmilszym w niej dźwiękiem polska mowa brzmi pięknie. Słowa, które, wy, słowa, które z tej ziemi wyrosły. Na dzień dobry co rano, na wieczorne dobranoc. Są przy tobie, dopóki nie uśniesz. Niech śpiewają i płyną nad rodzinną krainą. Niech w niej mieszka i spokój, i uśmiech.
Polska scaliła się, była jedną wielką rodziną. Poznaliśmy już dzisiaj jeden znak, który powinien, powinni znać wszyscy Polacy. Jest to nasz hymn polski. Śpiewaliśmy na samym początku.
Nasza Polska ma jeszcze kilka takich znaków, które, które powinniśmy znać, którzy świadczą o tym, że jesteśmy Polakami i mieszkamy w tym wspaniałym kraju Polsce. Jest to flaga Polski.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel czyste serce. Piękne są nasze barwy ojczyste.
To flaga Polski. Mamy również nasze godło. Orzeł biały na czerwonym tle.
Czy wiesz, jaki to znak? W czerwonym polu biały ptak. Wiem, odpowiedział Jan Mały.
Jak mały.
O znak Polski, orzeł biały. Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
Polskę wierzę.
Dziękujemy bardzo. Grupa Trzecia Motylki. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie i nas wysłuchanie. Mam nadzieję, że już wszystkie przedszkolaki wiedzą, jakie święto będziemy obchodzić jedenastego listopada.